Rząd pomoże Warszawie w opanowaniu awarii oczyszczalni Czajka. Wojsko zbuduje most pontonowy na Wiśle, ale to miasto musi ponieść koszty. Taki jest warunek. Tymczasem sprawa warszawskich ścieków jest już w prokuraturze. Za chwilę szczegóły. Małgorzata Prokopiuk, witam Państwa i zapraszam na Ekspres.
Powrót do szkoły w reżimie sanitarnym.
Warto zwrócić uwagę, że na przykład w mojej szkole mamy ponad 900 uczniów i nie wszędzie jest możliwość zachowania dystansu społecznego.
Nie wszędzie rozpoczęcie roku szkolnego przebiegło bez problemów.
Wszystko zależy, czy 7 września wyniki naszych nauczycieli będą negatywne.
Wielkie białoruskie manewry przy granicy z Polską. Protesty w Mińsku nie ustają, do demonstrantów dołączają studenci.
Jesteśmy tu, by wesprzeć Białorusinów i zademonstrować nasze stanowisko polityczne.
Zgrupowanie polskiej kadry w czasie pandemii. Biało-czerwoni szykują się do meczów w Lidze Narodów.
Mamy kilka zmian, ale jestem spokojny.
No nie da się, proszę mi wierzyć, przy tej muzie ustać spokojnie. Ja za chwilę wyjdę tanecznym krokiem, a o Państwa uwagę zawalczy Maciek Dolega. Prognoza pogody za moment. Kolejny Ekspres o 17:45. Bardzo zapraszam.
Pięknie, będzie jeszcze słonecznie. Do zobaczenia.
Przed rozpoczęciem zajęć przejęcie.
Jestem trochę podekscytowany, tym bardziej dlatego, że pół roku tego roku szkolnego spędziłem w domu. Gdzieś tam się spotykałem ze znajomymi, ale na pewno ta praca nie była aż tak komfortowa.
Obowiązywać do 15 września.
Nie mów nie. Nie mów tak. Nie oglądaj.
Witajcie w naszej bajce.
Nie komentuj. Nie śmiej się. Nie wyróżniaj się. Nie próbuj. Nie obżeraj się.
O, będzie grubo.
Nie chudnij.
Bierzemy się do roboty.
Nie płacz.
Dajmy sobie radę.
Nie krzycz. Nie prowokuj. Nie popisuj się.
Nic dodać, nic ująć, no.
Nie odkrywaj. Nie poznawaj. Dla nas nic nie jest oczywiste. Rzeczywistość zaskakuje. Jesienią w TTV.